No.
Taka fajna czekolada dla Barbara. Te dla Barbaru z cukierkiem to nie będzie dzisiaj.
Dobra, dawaj.
Dobra. Te, taki robimy dzisiaj też czekolady Milka, zasranilka, że rzucamy ją z balkonu i musimy... No, no, no właśnie.
Po nią pójść. <laughs>
Dobra.
Dobra, to rzucamy.
Pójdźmy, jak, jak nie, jak nie przeży, jak przeżyje, to musimy ją kolejny raz gdzieś rzucić.
No i z całej siły.
Ale poszło!
No, dobra, lecimy, zatrzymaj.
Dobra, lecimy po nią.
Nie, nie zatrzymujemy. Znaczy no...
A jak się skończy?
Nie skończy się, patrz ile mamy jeszcze czasu.
Dobra, lecimy.
Czekaj, buty się założę. Kroksy takie fajne. Jeden kroks i drugi. Kurde.
Ja idę za busa.
Dobra, i jak czekolada się trzyma?
Mamy czekoladę Milkę, chyba lekko wleciała w kamyki.
Oj.
Dawaj tą rzucam na teraz, ja po nią pójdę.
Żyje.
I będzie się z dołu obserwować.
Dobra. Ale poszło.
Okej, idziemy na górę.
Ej, widzieliście?
Pamiętaj, nagrywaj z dołu.
Dobra. Dobra, uwaga, będzie, będzie zrzucanko. Zrzucajcie!
Rzucam!
No.
O!
Oj, ale poszło.
Rzucaj ją.
Dobra, patrzcie, jaką tu fajną czekoladkę mamy.
Dawaj ją. Jest tu żyje.
O kurna.
Do rynny wleciała.
Żyję!
Do rynny wleciała.
Dobra, dawaj. Leci.
Ja!
Yo, man!
Ty pod auto chyba wleciało.
Pod koło wleciała.
Chodźcie. O. Czekolada żyje. Dobra, leci. O kurna.
Czekolada Milka.
Dobra, chyba już to nie, już nie żyje. To po prostu wszystko się przeniosło w jedno miejsce. Dobra, leci. Nie no, jestem nienormalny, jestem upośledzony. Dobra, teraz. Co jest?
To jak wylądowała!
Debil.
A, nie ruszałem!
Dobra, leci.
Nie przeżyła upadku.
No jak to by... O!
Do rynny.
Ryna... Bóg. Ja!
Ale poszło. Dobra, chyba tyle. Dobra, kończymy to.